Lelia Kakulia, której wizje znane są w całej Gruzji, przewidziała wydarzenia w Iraku, wiele wydarzeń politycznych w Gruzji i na świecie. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wizjonerka twierdziła, że państwo rosyjskie wyruszy na Ukrainę i opisała cały przebieg konfliktu. Dokładnie warto wspomnieć, że kobieta przeżyła konflikt w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku opowiedziała dziennikarzom w lokalnej telewizji o tym, co zobaczyła w swoich wizjach, że przed nami kolejne konflikty, a jeden z nich wytoczy państwo rosyjskie przeciw Ukrainie. W przeszłości Lelia czasami udzielała wywiadów, wyjaśniając szczegóły dotyczące postaci, których imion nie znała w momencie otrzymania objawienia, ale później zdołała ich rozpoznać na zdjęciach. Kobieta ujawniła, że to, co rozpocznie się w Ukrainie, wcale nie będzie nagłe. Przez lata przed rozpoczęciem konfliktu będą działy się wydarzenia, które będą całkowicie na to wskazywać. Co więcej, wizjonerka opisała, że tak naprawdę to wszystko będzie całkowicie jawne. Na chwilę przed rozpoczęciem konfliktu w mediach i w głowach ludzi będzie panował taki rozgardiaż, że nikt nie będzie wiedział, co się dzieje i co się właściwie stanie. Nikt nie będzie w to wierzył, choć Rosja będzie wszystko robiła całkowicie otwarcie. Nie sposób nie zgodzić się, że ta wizja się wypełniła. Jak twierdziła wizjonerka, konflikt rozpocznie się od tego, że Ukraina i Gruzja niemal jednocześnie będą chciały wstąpić do NATO. Rosja postanowi wkroczyć, ale nie będzie konfliktu od razu, bo sygnałem do niego staną się jakieś wydarzenia w Kazachstanie. Najpierw jakiś szum w Kazachstanie, potem najazd na Ukrainę. Wizjonerka opisała, że w Ukrainie wydarzą się niezwykłe zdarzenia. Będzie tam wiele zniszczeń, ludzie będą krzyczeć ze strachu i uciekać z kraju, bojąc się o własne życie. Jak twierdzi wizjonerka, choć Ukraina będzie spowita cieniem zniszczeń i strachu, to jednak wiele państw będzie starało się im pomóc. Większość świata stanie po stronie Ukrainy, odwracając się całkowicie od Rosji. To będzie początek końca państwa rosyjskiego. W przyszłości Rosja zwróci Ukrainie nie tylko Krym, ale także miasta Kubań, Rostów i Biełgorod. Kobieta dokładnie opisała wydarzenia z przeszłości, ale i przyszłości. Jak wyznała wizjonerka, Ukraina wygra konflikt z Rosją. Nie widzę też w przyszłości podzielonej Ukrainy. Ukraina zachowa swoje terytoria, powiedziała Leila, po czym dodała, że Ukrainę czeka wielkie zwycięstwo. I choć faktycznie to, co przeżyje Ukraina, będzie straszne, ale jednocześnie sprawi, że bardzo wiele zyskają, bo odbudują się silniejsi i wstąpią w grono państw Unii Europejskiej. Dokładnie wizjonerka powiedziała.
Władze ukraińskie podpiszą wszystkie umowy z Europą i kraj wejdzie do Unii Europejskiej, dodaje widząca, ale nie podała dokładnych terminów i warunków, więc Ukraina wyjdzie z tego wszystkiego zupełnie inna. Wszystko ma być u nich, nawet lepsze niż wcześniej, wyznała wizjonerka. Ukraina stanie się wielkim, potężnym państwem bez Rosji. Nowy rząd Ukrainy przygotuje wielkie niespodzianki. Przewodząc światu, światowa polityka będzie bardzo napięta, powiedziała. Okazuje się, że według jej słów Ukraina ma mieć bardzo duży wpływ na wydarzenia na świecie. Coś bardzo podobnego czeka jednak też i Rosję, jak twierdzi widząca, ale dodaje, że zupełnie w przeciwną stronę. Bo według niej Rosja nie tylko przegra konflikt w Ukrainie, ale wiele straci. Straci wszelką pomoc od innych państw. Co więcej, jak twierdzi wizjonerka, cały Kaukaz Północny zjednoczy się i wypowie konflikt Rosji. Rosja na pewno straci Kaukaz. Prezydent Rosji nie będzie w stanie rozwiązać sytuacji politycznej w swoim kraju. W Moskwie wydarzy się coś, co kobieta opisała jako nadejście ludzi spod znaku księżyca. Dokładnie opisała, że to księżyc zmieni wszystko. Zmieni wszystko, co ma miejsce w Rosji. W Moskwie nastąpi konflikt. Ludzie spod znaku księżyca doszczętnie zniszczą Moskwę. Wtedy wszystko zostanie zniszczone. Zobaczymy czas, kiedy cały Plac Czerwony zostanie pokryty tymi, którzy stracili życie. Mówi Lelia Kakulia. Maksym Gordiejew, który ma posiadać potężne zdolności jasnowidzenia. Ten człowiek, jak twierdzi, miał wizję dotyczącą przyszłości tematu, który teraz wywołuje tak wiele emocji i lęku. Chodzi oczywiście o wydarzenia w Ukrainie. Ten jasnowidz widział, co tam się niedługo stanie i jak zakończy się konflikt w Ukrainie. To, co czeka ten kraj, jest naprawdę niezwykłe, ale to nie wszystko, bo wizjoner wypowiedział się też na temat aktualnego prezydenta Rosji. Zdaniem jasnowidza to, co czeka tego prezydenta, naprawdę jest bardzo mroczne. Jak donosi portal Wgorod, znany medium powiedział, że jego zdaniem na Ukrainie będą trzy fale zniszczenia. W pierwszej fali Rosja użyje zwykłych obywateli, w rzeczywistości będą to tak zwane ludzkie tarcze, rzucone tylko po to, by zaraz straciły życie i by dać trochę czasu, zanim nadejdą kolejni. Według słów jasnowidza w drugiej fali Rosja użyje oddziału Białorusi, z którymi szybko zderzą się Ukraińcy, a potem nadejdzie trzecia fala, która będzie finałem. Wtedy prezydent Rosji wyśle zawodowych najemników. Jasnowidz wyznał, że konflikt w Ukrainie ukazał mu się pod postacią liczby osiem. Jego zdaniem to właśnie liczba osiem symbolizuje zwycięstwo narodu ukraińskiego, bo pokazuje, że są silni do nieskończoności. Jasnowidz widział, że w tej wojnie Ukraina zwycięży, a ludzie zjednoczą się jak nigdy dotąd. To jednak nie wszystko, bo gdy jasnowidz sięgnął po talię tarota, karty pokazały mu przyszłość, jednak tym razem nie Ukrainy, ale prezydenta Rosji.
Karta, którą wyciągnął, niesie za sobą mrok i zniszczenie, które spadną na prezydenta Rosji. Jasnowidz ujawnił, że ten człowiek już ma spore problemy ze zdrowiem, ale to jeszcze nic. Jasnowidz ujawnia, że prezydent Rosji od lat ma ogromne problemy z psychiką. Jego zdaniem przywódca państwa rosyjskiego ma ogromne problemy z bezsennością spowodowaną ciągłym stresem. Według wizjonera Rosjanin sypia zaledwie dwie trzy godziny dziennie z przerwami. Spowodowane jest to faktem, że uważa on, że w każdej chwili może stracić swoje życie. Prezydent Rosji obawia się, że ktoś może wkraść się do jego przestrzeni i odebrać mu życie, albo też podać mu napój lub jedzenie odbierające życie. Dlatego też tak bardzo pilnuje, co je i pije. Te wszystkie obawy doprowadziły do tego, że prezydent Rosji nie może zasnąć, a jeśli już zaśnie, śnią mu się koszmary dotyczące utraty władzy i życia. Okazuje się, że według jasnowidza prezydent Rosji wcale nie jest tak przebojowy i potężny, jak wiele osób próbuje przekonywać. Ale jak przekonuje jasnowidz, obawy prezydenta Rosji wcale nie są nieuzasadnione, a jego największe mroczne sny wypełnią się w rzeczywistości. Jasnowidz wyznał, zaraz rozpocznie się najbardziej krytyczny okres w życiu przywódcy Rosji. Będą to próby odebrania życia i fizycznego go ukarania. Niedługo czeka go mrok. O tym świadczy karta Tarota znana jako śmierć, którą wyciągnął z talii. Choć karta śmierć rzadko symbolizuje fizyczny koniec życia, bardziej mówi o zmianach i to często niełatwych, ale według wizjonera w tym przypadku wszystko jest jasne. Prezydent Rosji po prostu niedługo odejdzie z tego świata. Będzie to jednak koniec w naprawdę mrocznych i niepokojących warunkach.
Jackowski miał straszną wizję. Link do filmiku na ten temat w opisie.